Słuchajcie, jest pierwsza ryba, aby? Nie, jakieś pewnie coś jak kurde u ciebie, może nawet mniejsza. Ale bicie było. Słuchajcie, mam rybkę. Nieduża, ale jest, zaraz po rzucie. Panie i panowie, melduję, że zacząłem, kurczę, czekajcie, bo rubinówka mi ucieka. Słuchajcie, długo, długo nic. Pineczka rubinowa robi, coś siedzi, ale nieduże. Na pewno to nie jest kurde leszcz. Siemanko. Jak widzicie, znowu nad wodą i znowu zawody, zawody fiderowe. Yy, rzeka Narew, yy, okolice miejscowości STRĘKOWA Góra. Yy, pogoda tak pochmurnie jest, słoneczka mało. Yy, niemniej jednak wziąłem parasol, w razie czego, żeby się osłonić od tego słońca. Yy, rozstawiamy się. Już jest po losowaniach, stanowisko numer, kurczę, dziewięć, dziewięć chyba, będzie widać. I co? dziesięć minut przed rozpoczęciem zawodów nęcimy. Na razie się rozstawiam. W dniu wczorajszym zanętę rozrobiłem w stosunku jeden do jednego. Przetarłem przez sito czwóreczkę i zobaczymy, co też z tego wyniknie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja, słuchajcie, zobaczymy, co to da się z tej wody wyciągnąć. Z tego co wiem, to można ładną płotkę wyciągnąć. Leszcza to zapomnijcie. Niemniej jednak mi jest powiedziane, że dzisiaj nie będzie. Przy tej ilości zanęty, która tutaj wyląduje w tej wodzie, aczkolwiek ja to nie jestem zwolennikiem, aczkolwiek dzisiaj mam troszeczkę przesadziłem z tą zanętą. Powiem tak. No co, pogoda fajna, nie jest za gorąco, jest ciepło. Jestem w długich spodniach, żeby tu komary mnie nie zgryzły. Podbieraczek rozłożony, rozkładam się i tutaj zapraszam do oglądania i trzymajcie kciuki. Może wreszcie, kurde, ten puchar jakiś wygram, żeby coś postawić w tym domu, no bo siara jeżdżę tyle czasu i siara siarzeski i wszystko jasne.
Słuchajcie, więc tak, na dwie wędki możemy łowić, każdy może mieć więcej, ale, ale łowimy na dwie wędki. Metoda gruntowa, wiadomo.
Nie ma fidera, już takiej nazwy jak grunt to nie ma nigdzie.
Fider.
Niestety.
Fider klasyczny. No to fider klasyczny to nawet nie można tego, rurki antysplątaniowej.
Tak, nie można.
Skrętkę.
No, Skrętki tylko, tak.
Skrętka.
Ale, ale, ale załóżmy, że my jeszcze, jeszcze do tego tematu nie, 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 nie dorośliśmy, dorastamy.
Nie wiedzieliśmy.
Tutaj jest dwadzieścia jeden kul do losowania w maszynie losującej. Jedna jest trochę inna, to będzie A dwadzieścia sześć, to znaczy, że to będzie stanowisko dwadzieścia jeden. Wszystkie będą oznaczone B, od B jeden do B dwadzieścia, a ta B dwadzieścia jeden to będzie A dwadzieścia sześć.
Dokładnie.
Dobra.
Pięć jak
Panowie, panowie, cicho,
A co on sobie sam to taką wziął, kurwa, co chciał, no?
piętnaście.
Nie, tam dalej.
Dalej trochę.
Dalej.
Tam pod krzakiem.
Krzysztof Popławski.
A to z tamtej? O. Gdzie to wrzucać?
Tu jest dwadzieścia jeden.
No to co, od końca?
Tutaj.
Nie wiem.
Jedynka.
Która to jest?
Na samym końcu.
Na samym końcu.
Tam.
O, to najlepsze.
No lepsza.
Adam Jabłonowski.
siedemnaście.
Czemu?
Czternastkę tutaj.
Nie, tam dalej.
Pany łapa.
Różnie było.
Nawet
Piątka.
Nie.
Karol Kalinowski.
A tam.
Tam piątka.
Tam.
Nie.
Tam.
dwadzieścia jeden się zaczyna.
Polski. Polska.
Tam dalej.
Nie, tam dalej jest.
A co?
To ja już na pudle? Dwudzie, dwudziestka.
Była. Była.
szesnaście.
Marian Perkowski. Pogromca Bellon. Pogromca Bellon.
Nie, nie posmażył, nie przywiózł?
Nie. Przywiózł. Ciśnij, nie, nie, nie kręć, tylko ciśnij.
Kurwa, nie umiesz. Tylko nie popuść.
siedemnaście.
Kamil Staszewski.
Ta, o, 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 o.
Co to jest?
Ósemeczka.
Koło mnie.
Dziewiątkę?
Dziewiątka, ósemka.
Sebastian Kmita.
co?
To jedziemy.
Ty co, masz Piątkę?
Ten, co zamita. Co jest?
A no to mnie wysadzisz na dziewiątce?
Trzeba pokazywać.
Kurde.
Ty, to dziewiątka to tak trochę tam dalej, nie?
Wiadomo, kto do Krzysia blokował. Zbigniew Prokopiuk.
O, Polska.
Paweł Długi, kurwa.
Kosa. No, ja mówię, ja zawsze się wpierdolę, nie?
dwadzieścia kilo zanęty zmieszał.
Szósteczka.
Wyszek to koło mnie, bo ja piąty.
Ty, jedenastka była?
Nie jeszcze.
Ale ja za tobą jestem.
Najlepsza.
jedenaście.
O!
Najlepsza.
Za tobą jestem.
Najlepszy, kurde, miejscowa. Dobra miejscowa.
No patrzcie, kurwa, i teraz tutaj Mazurek.
Rozżega się otwierający. Otwierający się rozega.
Zamykający.
Tak, on, on to wziął, bo to było w tym ciemnym kolorze.
Tak?
dwadzieścia sześć.
Nie wiedziałeś?
Ja już na końcu, kurwa.
To na moście. Na moście.
Ja na moście.
dwadzieścia jeden.
dwadzieścia, no dwadzieścia jeden, tak. Ale to jest numer dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, no.
Ty, trzeba będziemy dopływać, kurde, wasze te wszystkie zanęty.
dwadzieścia sześć.
dwanaście.
Bardzo dobre.
Przeczorów.
Bardzo dobre. W czeczorach.
Ale takie wybraliśmy, żeby pieseczek był na podówku.
Dobra.
Stosuję koszyczek, seteczka sto gram. Tutaj na narew. Uciąg jest dosyć duży. Z doświadczenia wiem, że mniejsze koszyczki będzie ściągać. Aczkolwiek podejrzewam, że zdania będą podzielone, więc tutaj nie będę się wykłócał, bo każdy łowi tak jak lubi. Ja stwierdzam, że tutaj musi być zastosowana seteczka. Mam jeszcze w zanadrzu osiemdziesiątki, dziewięćdziesiątki, mam też sto dwudziestkę, w razie czego jakby gdzieś uciąg był za daleko, więc yy, na razie próbujemy standardowo na seteczkę. Jak w buszu.
Zaczęliśmy zawody, miałem branie. Ech, koszyczek seteczka, ale chyba zmniejszę na mniejszy koszyk, bo ta seteczka to jest jednak za duża. Zmienię na jakąś osiemdziesiątkę.
Ryba.
O, tam już ryba jest. Ryba jest.
Jest.
Kamil coś złapał, zobaczymy zaraz.
Kom.
Krąp. Bardzo dobra ryba zawodnicza, krąp. Silna i ciężka. Krąpika ma. Już na zero nie jest. <laughs> Ech, kurde. I będę musiał, wiecie co, jeszcze zmienić przyponiki, bo mam przyponiki z bagnetami jeszcze do yy, połowu karpi na kulki i muszę zmienić, kurczę, zaraz zobaczę, czy mam porobione yy, przyponiki. Przyponiki. I jak co, będę zmieniał, zaraz pójdę poszukać, kurczę, yy, koszyczki mniejsze i przyponiki. I przyponiki zobaczę. Przypony podejrzewam, że mam porobione. Słuchajcie, jest pierwsza ryba, aby? Nie, jakiś pewnie coś jak kurde u ciebie, może nawet mniejsza. Ale bicie było.
No to już jest dobrze.
Czyli na zero nie budżet. Nie budżet na zero. Czekaj, idzie coś.
Pyda.
Nie no.
No jak nie, to już
Krąpiaczek, tak jak twój. Mówiłem, że tak jak twój.
No, no to już dobrze.
I taki krąpiaczek, słuchajcie. Kurde. Śmie... Uuu. Rubinowa.
No, nie, stra- nie zdradzaj tajemnicy.
A jak nikt nie ma. Kurczę, taki krąpiaczek.
Ja, ja mam rubin.
Do siatki ciach.
Ja mam rubin, tylko nie fluo.
Słuchajcie, mam rybkę. Nieduża, ale jest, zaraz porzucie. Jaka je, taka je, ale je. Kurwa. Kurwa, nie taka mała. Chyba wezmę, użyję podbieraka. Każdy punkt się liczy, panie. Panie i panowie, melduję, że zacząłem, kurczę, czekajcie, bo rubinówka mi ucieka. O, ile rubinu?
Starczy.
Co?
Trzymaj, bo nie starczy.
O! Uuu!
Tak obije?
Ty no bije, ale... Zobacz, patrz.
No ładnie, no.
Nie wiem, czy tu nie będzie potrzebny podbieraczek.
Pewnie leż.
Nie, chyba. Ale... Ty, krąpiak, ale ty.
No to taki, to, to właśnie takiego miałem pierwszego.
Ale ty.
Ładny krąg.
O nie wiem, czy to kurde. Nie no, krąpiak. Puszczę chamie jedno. Druga ryba. Do góry nogami. Tak żeby nie mieć krąpiak. Zawodnicza ryba. Żeby do siatki trafić. Cia. Drugiej wędki nie mogę zarzucić.
I dobrze.
<laughs> To na jedno bierze.
Można na jedno załapać.
Na razie, słuchajcie, dwa krąpiaki i cisza. Przerzuciłem prawy zestaw troszeczkę bardziej po drugą stronę, pod brzeg. Zobaczymy tam. No, podejrzewam, że tam płyciej jest, ale to nie znaczy, że tam ryby nie będzie. Na razie cisza. Dwa krąpiaki, nie jest źle, ale mogłoby być kurczę lepiej. No i na razie czatujemy na tę rybę. Zobaczymy, co to z tego wyniknie. Moi mili, słuchajcie, kurde, czekam, czekam, czekam na branie. No nic się nie dzieje, zaraz drugo, drugi zestaw wyciągnę. Troszeczkę zamulone tym, zobaczcie. Babka. No mor... gigant. To jest moja dłoń, a to jest babka. Gigant. Na grunt, feeder. Masakra. No tylko następny krąpiaczek. Krucyfiks. Powiem wam, całkiem sympatyczny. Poszło. Zakazany był. Autobus jakiś popostawiali, czy co? No i Staszek usiwiał jak gołąb. <laughs> Słuchajcie, długo, długo nic. Pineczka rubinowa robi. Coś siedzi, ale nieduże. Na pewno to nie jest kurde leszcz. Nie jest to ki kilo dwadzieścia leszcz, to nie jest, nie? Nie. O ty! Przepraszam, ale ładna ryba. Ładna ryba.
No, to to leszcz.
Leszcz.
No.
Przepraszam, ale to jest leszcz. Przepraszam, najmocniej do kamery. To, to już jest te. No maty. O taki o kabanek. Kurde, nie trafiłem w siatkę. <laughs> Ale by była papa. <laughs> Nie trafiłem w siatkę. Nie jest źle. Na ten moment, moi mili, jest tak. Trzy krąpiaki, jeden leszczyk i dwie babki. Na ile to wystarczy? Nie mam zielonego pojęcia. Wiem, że tam gdzieś na innych stanowiskach połowione zostało leszcze. Leszcze połowili i to takie po półtora kilo. No zobaczymy, na ile to starczy. No ja tutaj, słuchajcie, no nie wydaje mi się, żeby tutaj jakieś tam kurde kokosy, kokosy zebrał, niemniej jednak na zero nie jest. I o to wszystkim się rozchodzi.
Nie na trawę, no chuj.
Ale jest. Takie wiaderko tylko oddano.
Babka.
Trzy babki.
Kude tego?
Czekaj, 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 tu trzymaj kurwa, bo tu...
Numerki.
O, dawaj.
Mam odległości tylko.
Ale dobrał chyba.
Odległości pomierzone, kurwa, dwa razy naliczone.
osiem, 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 sześć, osiem, osiem, sześć.
piętnaste miejsce. Losowała się stawka zawodników. Krzysztof Popławski. piętnaste miejsce. Brawo. Paweł Jabłonowski, piętnaste miejsce. Brawo. Marek Brzozowski. Robert Siniło. Przemysław Aleksandrowicz.
Bez ryby. Powiem ci tak, to jest kwestia wylosowania. No nikt mi nie powie teraz. Raz, dwa, dwa tygodnie temu nic nie złapałem praktycznie na, na tych nauklejkach, a dzisiaj nałapałem, kurde. No bo... Za, zaraz nagrasz. Zaraz ci przekażę, bo się wszystko nagrywa. Okej. Zaraz odpalę jeszcze ten. Dziękuję.
Dziękuję. Na dziewiątym miejscu z wynikiem sto dziewięćdziesiąt pięć punktów dwa okonie kolega Piotr Łapiński.
Dziękuję.
Na miejscu ósmym z wynikiem dwa tysiące pięć punktów kolega Robert Częstowicz, prezes.
Łapa podszedł do... Łapa... Łapa podszedł do mnie. Mówi, a co ty narobiłeś? <laughs>
Cały czas puka, puka, on cały czas puka, puka. Na piątym miejscu z wynikiem siedem siedem dwa, siedemset siedemdziesiąt dwa kolega Radosław Prokopczyk.
Czwarte miejsce
Teraz piąty. Na czwartym miejscu
Prezes!
Prezes, nie przyznam się, prezes! Z wynikiem osiemset osiemdziesiąt siedem punktów kolega Robert Papiński. Brawo! Głowa do góry! Drugi raz przełykasz czwarte miejsce, kurde, tak.
Bye bye.
Na trzecim miejscu Koła w wędkarstwie feederowym zdobył kolega Zbigniew Prokopiec tysiąc dwieście punktów równo, brawo!
Dziękuję, Adaś.
Na pierwszym miejscu tutaj była zacięta rywalizacja o pierwsze miejsce rzutem na taśmę, rzutem na taśmę, leszczem, dużym leszczem.
Chyba na wodę!
No ale powiemy, kto zdobył. W każdym razie przegrał rywalizację o pierwsze miejsce i zajął drugie miejsce i zdobył tytuł pierwszego wicemistrza koła Arkadiusz Mazurek!
Ale cieszę się!
Mały! Dobry!
Trzy godziny się cieszył.
tysiąc siedemset czterdzieści punktów, cały czas był blisko, już był w ogródku, witał wszystko leszczem.
Co?
dwa kilo czterysta pięćdziesiąt osiem punktów, a łącznie trzy tysiące dziewięćset jeden.
Ładnie. Ładnie.
Nie zasłaniaj mi, no!
Kolega Karol Kalinowski, brawo! Brawo! Mistrzu, mistrz feederowy koła na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Brawo, gratulacje.
Aż się odwróci.
No i właśnie tym rzutem na taśmę i tym największym leszczem, poczekaj Karol, złowił największą rybę.
I od razu, od razu, poczekaj.
Czekajcie, bo tutaj dyplomy jeszcze są.
Ja to dziękuję. To już jest.
Jeszcze to.
Juju.
Czekaj, tu dyplomy jeszcze. Trzymaj. Położę też.
Proszę bardzo, Karolu, mistrzu nasz. I za największą rybę leszcz dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem.
Ładnie. Brawo!
Zwycięzców do, do, do zdjęcia prosimy, razem ładnie trzeba zrobić tutaj.
Pięknie, pewnie.
I to by było na tyle, słuchajcie, kochani.
Pokazał. On złapał za więcej niż szóstka.
Pogoda dopisała. Brony w plecach nie mamy.
To busem stań, to jest.
Czwarte miejsce się nie, nie tego, no. Nie liczy się.
Ale na rzece nie.
No, nie.
O tak, o tak, o, o, o.
O, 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 o.
O, rzeki ładne ma.
Tam zanęty nie bierz, bo to moja.
Dobra jest.
A ja nagrywam. I tak. Banan, banan, banan. Jak już pewnie widzieliście, zająłem, kurczę, rok ten Piotr, które to miejsce?
Ja, dziewiąty.
Dziewiąte, a ja zająłem miejsce oczywiście najlepsze po raz któryś, oczywiście najlepsze w cudzysłowie, bo numer cztery, kuźwa, no, się trochę wam powiem, wkurzyło niby, e, jeśli chodzi o gramaturę ryby, tam była duża różnica, niemniej jednak czwarte to jest czwarte i tak powiem wam szczerze, że to słabo tak, kurczę, się trochę zdenerwowałem. Ile miałem? osiemset trzydzieści sześć chyba gram. No kurde, Zbyś miał, kurczę, ponad tysiąc, tysiąc coś, nie? No to niby różnica duża, ale, ale jednak Niemniej jednak to jest czwarte miejsce i wyszło jak wyszło, no niestety. Za tydzień długi weekend, Boże Ciało, może się tutaj z Piotrkiem spotkamy, może się skumamy, coś się dzwonimy i zobaczymy, co z tego wyniknie, z tego naszego wędkowania na przyszły tydzień. Także do zobaczenia, na razie.